Cześć wszystkim, witam serdecznie. Dzisiaj omówimy sobie kolejne zadanie Pandory. Witamy na Pandorze. Przeszukaj różne symbole Vaultu. No i tutaj o co chodzi? Zadanie generalnie nie jest ciężkie, bo ja wam po prostu pokażę, gdzie się znajdują te rzeczy, właściwie te znaki. To głównie chodzi o to, że to są graffiti, także wystarczy, że poszukamy sobie graffiti w tej strefie Pandory. Strefa Pandory oczywiście znajduje się w tym obszarze. No i jak to mniej więcej wygląda? Już wam pokazuję, moi drodzy. Jak widzicie, chodzi o ten znak. Jest to dokładnie ten znak. Musimy się tutaj podbudować do niego i go po prostu przeszukać. Zadanie jest proste, tak szczerze, jak wiemy gdzie i co, gdzie to znajdziemy. Tu jest właśnie pierwszy symbol. Generalnie symboli mamy, jak naliczyłem, około 5. Także mamy ułatwione troszkę zadanko. I ja wam właśnie postaram się pokazać, gdzie znajdziemy jeszcze kolejne, żebyście sobie jak najszybciej zrobili tego questika. Jak widzicie, tutaj już widzimy kolejny duży symbol. Wystarczy, że też sobie do niego podejdziemy. Tutaj musimy troszkę materiałów jednak nazbierać niestety też, żeby się podbudować. Na szczęście na naparzance polecam generalnie robić to zadanko, jeśli chcecie je szybko zrobić. Wydaje mi się, że najszybciej. Tutaj też taki protip, że to koło tego Claptrapa się znajduje. Także jak widzicie, tutaj bez problemu raczej. No i kolejny tutaj symbol znajdziemy mniej więcej w tym miejscu. Tutaj też mamy kolejne symbole. Mam nadzieję, że nie zginę, bo chcę wam pokazać to jak najszybciej. Pokażę wam w sumie chyba trzy tylko te symbole, bo i tak zrobi się bez problemu tego questika, podejrzewam. On się znajduje mniej więcej, ten symbol, w tym miejscu gdzieś powinien być, zaraz powinniśmy go widzieć. O, widzicie, tutaj jest ten symbol, proszę bardzo. Zadanie gotowe, jak widzicie, naprawdę szybko i łatwo to można zrobić, nie ma z tym raczej żadnego problemu. I co, jeśli wam pomogłem, to śmiało piszcie, mam nadzieję, że tak. Pamiętajcie, sub, łapka w górę oraz możecie użyć mojego kodu, będę mega wdzięczny. A jeśli macie jakieś pytania, to po prostu napiszcie mi w komentarzach, a ja postaram się na każde pytanie odpowiedzieć. Także dzięki wielkie za uwagę, to było na tyle. Trzymajcie się, do następnego, siema!